Zimowe spowolnienie metabolizmu to naturalny proces, który można skutecznie regulować odpowiednimi ziołami, przyprawami, aktywnością fizyczną oraz dietą. Zostań ze mną, a powiem Ci, jak to zrobić. W międzyczasie zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Metabolizm to wszelkie procesy, które zachodzą w organizmie. To zarówno przyswajanie substancji odżywczych przyjmowanych z pokarmem, jak i wytwarzanie energii, czy też pozbywanie się niepotrzebnych substancji. U każdej osoby metabolizm ma inne tempo, jest absolutnie indywidualny. Jest to zależne od wielu czynników, płci, wieku, aktywności fizycznej czy diety. Nie bez znaczenia są również pory roku. Zimą proces przemiany materii ulega spowolnieniu. Dzieje się tak z wielu przyczyn. Kiedy temperatura otoczenia spada, organizm musi intensywniej pracować, aby utrzymać stałą temperaturę ciała. Potrzebuje większej ilości energii, przez co możemy odczuwać większy głód. Pochmurne, krótsze dni powodują, że jemy więcej produktów niezdrowych, słodkich, wysoko przetworzonych. Może to prowadzić do uczucia ospałości, no i niestety przybierania na masie ciała. Aby przyspieszyć metabolizm podczas zimowych miesięcy, należy pamiętać o kilku ważnych kwestiach. O właściwej diecie, odpowiedniej proporcji białka, tłuszczu, węglowodanów. Słodycze, fast foody i inne niezdrowe produkty to tylko chwilowa poprawa nastroju. Jeśli będą częstym elementem dnia, szybko spowodują przyrost masy ciała. W konsekwencji wraz z nadejściem wiosny, zamiast cieszyć się piękną pogodą, będziemy myśleć o odchudzaniu. Zadbajmy o regularne, zbilansowane posiłki. Co prawda dostęp do świeżych owoców i warzyw jest bardzo ograniczony, ale możemy sięgać z powodzeniem po mrożonki. Pamiętajmy o aktywności fizycznej. Zalety regularnej aktywności fizycznej można mnożyć. Nie pozostaje to również bez wpływu na metabolizm. U osób prowadzących siedzący tryb życia procesy przemiany materii przebiegają znacznie wolniej niż u osób aktywnych. Oczywiście sport, aktywność fizyczna powinna być dostosowana do indywidualnych możliwości organizmu. Czasem nawet bardzo niewielkie zmiany, jak spacer zamiast samochodu czy schody zamiast windy, mogą dać naprawdę wyraźne efekty. Warto sięgać po zioła i przyprawy, które wspomagają pracę układu trawiennego i przyspieszają przemianę materii. Jakie to zioła? Już mówię. Imbir. Imbir znany jest jako środek zwalczający nudności. Nie jest to jednak jego jedyne działanie. Zwiększa wydzielanie soku żołądkowego, poprawia trawienie, rozgrzewa, działa przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. Również moczopędnie, usprawnia krążenie krwi i wspomaga procesy trawienia. Jak go stosować? Dodaj do herbaty, smoothie lub po prostu do potraw.
Kolejny cynamon. Badania wykazują, że cynamon ma właściwości regulujące poziom cukru. Duży wpływ na gromadzenie się tkanki tłuszczowej w organizmie ma właśnie wysoki poziom cukru we krwi. Dodatek cynamonu do potraw sprawia, że uczucie sytości pozostaje na dłużej. Właściwości cynamonu umożliwiają sprawniejsze przetwarzanie węglowodanów w organizmie. Oto jak włączyć cynamon do codziennej diety. Dodaj łyżeczkę cynamonu do płatków owsianych, sałatki owocowej lub po prostu do owoców. Sporządź napar z cynamonem lub dodaj go do kawy. Kolejna przyprawa, która wpływa na metabolizm, to pieprz cayenne. Zawiera on kapsaicynę, związek, który odpowiada za jego ostry smak. Kapsaicyna ma działanie termogeniczne, co oznacza, że podnosi temperaturę ciała i tym samym przyspiesza metabolizm. Dzięki temu organizm spala więcej kalorii, co może przyczynić się do redukcji tkanki tłuszczowej. Ponadto kapsaicyna wpływa na zmniejszenie apetytu, co pomaga kontrolować ilość spożywanej energii. Badania wykazały, że regularne spożywanie pieprzu cayenne może prowadzić do zwiększenia wydatku energetycznego organizmu oraz do poprawy metabolizmu, przede wszystkim metabolizmu tłuszczów. Wpływa również na poprawę profilu lipidowego, obniżając poziom cholesterolu L D L i trójglicerydów. Jak go stosować? Jednym ze sposobów jest picie wody z pieprzem cayenne. Miesza się go wówczas z letnią wodą i sokiem z cytryny, ewentualnie miodem. Maksymalnie pół małej łyżeczki tego pieprzu do takiej mieszanki. Napój ten należy spożywać na czczo przed pierwszym posiłkiem, aby pobudzić metabolizm na cały dzień. Można go oczywiście też włączyć do diety, dodając do potraw, zup, sosów, mięs czy warzyw. Warto jednak pamiętać, aby nie przesadzić z ilością tej przyprawy, gdyż może podrażniać błonę śluzową jamy ustnej i przewodu pokarmowego. Dla wsparcia metabolizmu polecam również kurkumę. Kurkumina w niej zawarta tłumi określone markery stanu zapalnego, które odgrywają rolę w otyłości oraz zwiększają wrażliwość na insulinę. Stosowanie ekstraktu z kurkumy zwiększa poziom adip-, adiponektyny, hormonu, który pomaga regulować metabolizm. Ponadto zwiększa podstawową przemianę materii i wydatek energetyczny. Pobudza do pracy układ pokarmowy, stymuluje wytwarzanie kwasów żółciowych, które biorą udział w procesach trawiennych i przyczyniają się do utrzymania odpowiedniej flory bakteryjnej w jelitach. Należy podkreślić, że ekstrakt z kurkumy jest bardziej dostępny i lepiej przyswajalny, e, w organizmie ludzkim niż kurkuma w formie przyprawy, na przykład kurkumisan L dziewięćdziesiąt siedem od Asepty. Warto również pić zieloną herbatę, dodaje ona energii, pobudza, obniża poziom złego cholesterolu, jest świetnym źródłem antyoksydantów. Składniki zawarte w zielonej herbacie nasilają proces termogenezy, pomagający w spalaniu tłuszczu. Zawarte w niej katechiny przyspieszają metabolizm, hamują wchłanianie glukozy i tłuszczu z pożywienia. Na koniec pamiętaj o piciu odpowiedniej ilości wody, która wspiera procesy metaboliczne.
A z kodem NATURA otrzymasz piętnaście procent rabatu na kurkumisan L dziewięćdziesiąt i inne naturalne produkty. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i do zobaczenia.